Witajcie. Dzisiaj chciałam Was namówić, żebyście owszem lwicami były w środku, natomiast wystrzegały się lwiej zmarszczki. Tak naprawdę to ona nigdy nie była w modzie i zawsze jakoś tam była problemem. Problemem czy nie problemem, w każdym razie kobiety zawsze ją miały i to do tego stopnia, że tak sobie myślałam, że może właściwie to należałoby to uznać jako normę, za coś, co po prostu jest i przestać się zamartwiać. No tak, tyle, że jednak bez niej, z gładkim czołem wyglądamy i co ważne, czujemy się też spokojniej, radośniej i młodziej. Także kobiety w różnych punktach globu wpadły na parę różnych pomysłów, co by tutaj zrobić. I tutaj aktorki w dobie przed botoksem, który swoją drogą, jak wiecie, no jest dosyć kontrowersyjny, bo jednak to trucizna, naklejały sobie tutaj między brwiami taśmę klejącą. Pomysł wcale nie był głupi, chociaż możecie się śmiać. One ją naklejały na noc, dlatego że liczne eksperymenty e, robione z filmowaniem ochotników w nocy dowodzą, że w nocy nasza mimika pracuje intensywnie. Jeśli mamy skłonność do lwiej zmarszczki w ciągu dnia, to mamy ją także w nocy. Także owym aktorkom przez te osiem, czy powiedzmy godzin snu rzeczywiście skóra odpoczywała, mimika odpoczywała, jednak cera przez taśmę klejącą nie oddycha i to jest dosyć poważny problem. A drugie to przy zdejmowaniu takiego plastra była nie tylko niechciana depilacja, ale też często podrażnienie skóry. Dlatego też w Indiach zbierano takie listki, które mają naturalny swój klej i przyklejano je między brwiami i to już działało bardzo fajnie, bo dodatkowo te olejki, te, ten sok z liści pielęgnował skórę, która także oddychała. Tylko no mamy pewien praktyczny kłopot. Gdzie znaleźć takie świeże listki? Na genialny sposób z kolei kobiety wpadły w Ameryce Południowej i szczególnie młodym dziewczynkom robiły kapkę między brwiami z odrobiny białka jajka kurzego. I aż jest ciekawe, możecie mnie poprawić, jeśli nie mam racji, ale wydaje mi się, że to jest moje odkrycie. Nie widziałam, żeby ktoś o tym kiedykolwiek pisał. To było tyle genialne, że rzeczywiście białko zasychając nie pozwalało się skórze marszczyć, a skórze też nic się od tego niedobrego nie działo.
No tak, czyli cóż my możemy zrobić? Na pewno te partie między brwiami kochają masaż, także pokazuję Wam, jak masować. No i możemy pobiec na stragan z jajkami od szczęśliwej kury, możemy pobiec do papierniczego po taśmę klejącą albo pobiec szukać na łąkę klejących listków. Jak znajdziecie, koniecznie mi powiedzcie. A ja jestem wielbicielką takiego łatwego rozwiązania. W dzisiejszych czasach mamy plastry mimiczne. To jest to, co pewnie jest słabo widoczne, ale ja mam między brwiami i bardzo chętnie takie plasterki w ciągu nocy noszę, żeby moje czoło odpoczywało. I postanowiłam, że od dzisiaj, od tego tygodnia na zajęciach Yogattractive możecie poprosić o spróbowanie takich plasterków. Także drogie lwice, życzę Wam spokojnych czuł i do zobaczenia.